Patryk, debiut w Diamentowej Lidze. Powiedz, jak to wyglądało właśnie tam od kulis Birmingham.
No na pewno już bieganie wśród światowej czołówki, dlatego ten poziom emocji na pewno wyższy i motywacja też była wyższa, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. No i może właśnie ta chłodna głowa, taka troszkę tego zabrakło na tym starcie i gdzieś tam no ta szybkość może moja też była zbyt duża, albo nie wiem, jak tam czynniki zaważyły, ale no nie udało się nam zmienić na tej mojej zmianie akurat, co skutkowało dyskwalifikacją, ale na pewno cieszy ten fakt, że jednak ten czas, który uzyskaliśmy z słabymi zmianami, bo tego czasu na przygotowanie nie było dużo, na pewno to jest dobry prognostyk do Mistrzostw Europy, które się w tym roku odbędą. No i tam już takie czasy poniżej 39 sekund trzeba będzie uzyskiwać, żeby gdzieś tam powalczyć o bieg finałowy, no a potem już w zależności od tego, kto będzie biegał i jaka będzie forma zawodników, to zobaczymy.
Wy macie taką dosyć młodą tą sztafetę.
Tak, można powiedzieć, że takim weteranem jest tylko Dominik Kopeć biegający na pierwszej zmianie. Reszta to tam chłopacy w moim wieku, czy Adrian Brzeziński, czy Mateusz Siuda, także no, to były moje pierwsze takie zawody w seniorskiej sztafecie, ich już któreś z rzędu, ale na pewno to doświadczenie jeszcze nie jest tak wysokie jak niektórych zawodników biegających tam, także no, można traktować to jako taką lekcję, i która zaprocentuje po prostu na kolejnych zawodach. Poziom rywalizacji na pewno kosmiczny, czy to na przykład skoczkini w dal Beck Romańczuk z nami wracała na przykład do Polski, co jest też takim po prostu, no, można powiedzieć, <laughs> wyróżnieniem dla mnie na przykład, że mogę wśród takich gwiazd przebywać.
To jest takie spełnienie marzeń?
No można powiedzieć, że spełnienie marzeń byłoby gdzieś tam start indywidualny na pewno w przyszłości, ale to jeszcze trzeba będzie tam kilka dziesiątek urwać na to 200 <laughs> chociaż, żeby się zaprezentować indywidualnie.